Hej, hej, tu Kaśka z kanału Fiordy to mi z ręki jadły. Nagrywam do Was dzisiaj z samochodu. Tak siedzę jakoś krzywo, no ale dobrze, tak mam telefon umocowany. Nagrywam z samochodu, bo jestem w trasie, jak to się często zdarza. Tym razem byłam w Hamar, bo trzeba było najstarszą córkę na święta odebrać. No ale dzięki temu udało się trochę zimowej atmosfery złapać, bo niestety u mnie śniegu nie ma. Był 3 dni, tak jak na króciutkim wideo pokazałam. Był i się zbył. No niestety w Norwegii pogoda jest kapryśna, tak jak i w Polsce, jak słyszałam i widzę. Śniegu chyba raczej na święta nie będzie. U mnie jest deszcz, wichury i paskudnie ogólnie, no ale jako że byłam w Hamar półtorej dnia całego, to chciałam Wam pokazać budowlę, która jest właśnie w Hamar i z czego to Hamar słynie, i to jest właśnie Vikingskipet, czyli statek wikingów. To było wybudowane i zaprojektowane w ogóle na potrzeby igrzysk, zimowych igrzysk olimpijskich, które odbyły się w Lillehammer w 1994 roku. Fajna sprawa, jeśli ktoś ma możliwość i będzie kiedykolwiek w Norwegii, albo nawet ci z Was, którzy mieszkają w Norwegii, w tych regionach, pewnie o tym słyszeli i tam byli, a jak nie, no to ja polecam. To można nawet, ja w filmiku mówię o tym, można wynająć łyżwy i sobie samemu popróbować. Mam nadzieję, że mi się kiedyś uda, ale no ja się tam wzruszyłam, mi się podobało. Fajne przeżycie w sumie zobaczyć coś na własne oczy, coś, co się tylko w telewizji widziało i wie się, że tam w 94 roku się dużo ciekawych rzeczy odbywało. Byłam tam też na koncercie w kościele, w którym uczestniczyli uczniowie ze szkoły, do której moja córka chodzi. To jest taka policealna szkoła muzyczna, gdzie jest dużo utalentowanej młodzieży. Ja tam co nieco nagrywałam, sam dźwięk, bo wiecie, mi trochę w kościele było głupio. Pełno ludzi było, ja nie wiedziałam, gdzie mam się z tym telefonem tam pchać. Ja w ogóle jak jestem na koncertach, to wolę przeżywać niż nagrywać, no ale dla samej siebie nagrałam trochę dźwięku i jak mi się uda ten dźwięk poprawić, to puszczę tutaj w filmiku, może jakoś uda mi się wgrać kolendę norweską zaśpiewaną przez mieszany chór z tej szkoły, a jak nie, no to musicie mi uwierzyć na słowo, że było pięknie.
Tak więc zapraszam teraz do oglądania filmiku z Hamar i chcę Wam tam przekazać troszkę zimowej atmosfery. To jezioro, które też nagrałam, to jest największe jezioro w Norwegii, które nazywa się Mjøsa i ma, zdaje się, 117 km długości, a w najgłębszym miejscu jest 449 metrów. Zapraszam. A oto i on, słynny statek wikingów, czyli Vikingskipet, wybudowany i zaprojektowany specjalnie na potrzeby zimowych Igrzysk Olimpijskich w Lillehammer w 1994 roku, czyli budowla stara już, ale jeszcze się trzyma. Patrzcie, tutaj zrobię powiększenie, mają nawet tak to było zaprojektowane, że jest petroglif przedstawiający łyżwiarza. Tutaj w dalszym ciągu odbywają się zawody i w łyżwiarstwie szybkim, i w łyżwiarstwie figurowym oraz różne koncerty i nawet zjazdy, ja to pewnie źle powiem, grających na komputerze, graczy komputerowych, czyli. Zaraz tam spróbujemy wejść. Zdaje się, że jest to dla publiczności otwarte. Jak się uda, to nagram tam ze środka. Pa, pa. Udało nam się tutaj wejść. Nie będę mówić. Trening się odbywa, więc nie będę przeszkadzać, ale można. Patrzcie, tu są trybuny. Dach. A tu jaka akcja? Siedzi pies. <laughs> Jaki grzeczny.
Także tutaj chyba najsłynniejszy norweski łyżwiarz Johan Olav Koss 3 rekordy pobił w 94 roku i 3 medale złote olimpijskie zdobył. Dobra, przestaję gadać, tylko ponagrywam. Widzę, że też trenuje ktoś tam łyżwiarstwo figurowe. No, muszę Wam powiedzieć, że wzruszona jestem, bo ja tylko w telewizji to widziałam, jak tutaj się zawody odbywają i teraz mam możliwość być na żywo. Super. Widzę, że właśnie te barierki są nadmuchane, także krzywdy sobie nie zrobią. Można też kupić bilet, wypożyczyć łyżwy i samemu swoich sił spróbować na lodzie, ale dzisiaj tego nie zrobimy, może następnym razem. Pozdrawiam ze słynnego Vikingskipet w Hamar. A tu właśnie jest audytorium imienia tego najsłynniejszego norweskiego łyżwiarza, Johana Olava Kossa. No wiecie, on jest wielka osobistość tutaj i się nie dziwię. Tutaj dla ozdoby mini taką łódkę wikingów powiesili. Fajna sprawa. A ci dalej trenują. Jedni szybciej, drudzy wolniej. Ta od łyżwiarstwa figurowego tam się kręci. Tu dziewczyny jakieś zasuwają. Na razie wolno, ale jak się rozpędzą, pewnie będzie lepiej. Patrzcie, jaki ten lód jest gładziutki. Mikkel powiedział, że jak plastik. Och.
Cała ta budowla, jak doczytałam, ma 110, nie, 250 metrów długości, 110 szerokości i 36 wysokości w najwyższym punkcie. No i to w Norwegii to na to mówią ikonisk landsmerke, czyli ikoniczny symbol Norwegii to jest, no i trudno się z nimi nie zgodzić. Fajnie w środku jest, bardzo miły pan tam obsługuje wszystko. Mam nadzieję, że uda mi się na łyżwach tutaj pojeździć. A tutaj jeszcze rzut oka na petroglif, bo z tego Norwegia też słynie, no ale ten na pewno nie ma kilka tysięcy lat, a znacznie mniej. Dziękuję wszystkim moim subskrybentom, tym, którzy nie subskrybują, a oglądają i czasem komentują też dziękuję. No bo miło mi jest, że ktoś chce poświęcić swój czas na moje wypociny, że tak powiem. Spróbuję coś ponagrywać z tego okresu świątecznego. Nie vlogmasy, ja już Wam mówiłam, że jestem bardzo mało tradycyjną osobą. Świąt nie tyle, że nie lubię, ale lubię takie powiedzenie święta, święta i po świętach. <laughs> Nie no, będzie fajnie, wszystko jest przygotowane, dom przystrojony, ale wiecie, zawsze jest zamieszanie, jak są psy i dzieci i wszystko trzeba to jakoś sobie poukładać. Jak nagram, to będzie mi miło, a jak nie, to proszę o wyrozumiałość i wrócę silniejsza w styczniu. A tymczasem pozdrawiam Was wszystkich cieplutko, trzymajcie się zdrowo w te święta. No i oby było miło. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.